Przejdziemy teraz do miejsca wyjątkowego w mojej szkole. Do Szkolnej Izby Pamięci. Czym jest Szkolna Izba Pamięci? Za chwilę się dowiecie.
Znajdujemy się w Szkolnej Izbie Tradycji. W izbie tej znajduje się sztandar szkoły. Jego widzimy stronę awersową, na której jest napis 10. Pułk Piechoty, bo szkoła nosi imię tego pułku i 10. Pułk Piechoty jest patronem tej szkoły. Obok sztandaru znajduje się kopia obrazu Kossaka Józef Piłsudski na kasztance. Obraz został ofiarowany w 2004 roku z okazji Święta Szkoły przez Stowarzyszenie Wychowanków Szkół Technicznych w Łowiczu. Przed nami, proszę Państwa, ogólny widok szkoły i puchary szkoły, które młodzież tej szkoły uzyskała w zawodach sportowych. Tu również widzimy małą rzeźbę Józefa Piłsudskiego ofiarowaną przez kombatantów 10. Pułku Piechoty. Obok znajdują się dwa zdjęcia przedstawiające pomnik Józefa Piłsudskiego przed szkołą, a przy pomniku dwa sztandary. Sztandar szkoły i historyczny sztandar 10. Pułku Piechoty. Znajduje się on w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. W gablocie znajdują się odznaczenia, jakie szkoła otrzymała w okresie swojego istnienia. Na uwagę zasługuje m.in. medal za zasługi dla miasta Łowicza, złota odznaka opiekuna miejsc pamięci narodowej oraz odznaka za zasługi dla województwa skierniewickiego.
W Szkolnej Izbie Tradycji gromadzone są pamiątki poświęcone patronowi szkoły. Między innymi widzimy uroczystość, która miała miejsce w muzeum, a na której został przedstawiony pierścień 10. Pułku Piechoty. Szkoła uczestniczyła w zbiórce, w wykupieniu tego pierścienia. W izbie gromadzone również są pamiątki poświęcone nauczycielom, którzy uczyli w tej szkole, jak również absolwentom, którzy tą szkołę ukończyli. Przed sobą widzimy absolwentów, którzy zdawali maturę w roku szkolnym 1966-67. W gablocie natomiast znajdują się zdjęcia nauczycieli, którzy uczyli w tej szkole.